Fragmenty warsztatów i wykładów Zakliczyńskiego Uniwersytetu Ludowego. Uczestnicy, głównie w wieku dojrzałym, siedzą przy stołach w przestronnej sali. Na tle obrazu napisy: rękodzieło, krawiectwo, kulinaria, nowe technologie, fotografia, sztuka. Napis: Projekt ZUL aplikacja. Poniżej logo Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu oraz Zakliczyńskiego Centrum Kultury. Warsztaty. Na wielkim ekranie wyświetla się slajd prezentacji. Nowe technologie, ePUAP, profil zaufany. Uczestnicy warsztatów siedzą przed laptopami. Zajęcia prowadzi Janusz Krzyżak, sekretarz gminy Zakliczyn. Mówi do kamery.
Te warsztaty skierowane są do osób, które chcą korzystać z aplikacji rządowych do przesyłania pism, do autoryzacji za pomocą profilu zaufanego, do korzystania z aplikacji mobilnych, rządowych aplikacji mobilnych typu mObywatel czy moje internetowe konto pacjenta. Zasadniczym celem tych warsztatów jest zaangażowanie uczestników do założenia konta na elektronicznej platformie usług administracji publicznej, potwierdzenia profilu zaufanego, czyli takiego narzędzia do potwierdzania tożsamości i do podpisywania pism kierowanych do urzędów administracji publicznej za pomocą podpisu zaufanego.
Na ekranie strona internetowa epuap.gov.pl. Janusz Krzyżak wyjaśnia coś uczestniczce warsztatów. Mówi do kamery.
Żeby założyć konto na ePUAP-ie, należy wypełnić krótki formularz rejestracyjny na stronie epuap.gov.pl, gdzie podajemy swoje dane kontaktowe oraz identyfikacyjne. I tego konta na ePUAP-ie można używać jako elektronicznej skrzynki do odbierania i wysyłania dokumentacji, dokumentów urzędowych, poświadczony jakimś podpisem elektronicznym, albo podpisem zaufanym, albo podpisem kwalifikowanym, bądź podpisem osobistym z elektronicznego dowodu osobistego.
Na ekranie formularz rejestracyjny.
Żeby założyć konto na ePUAP-ie, należy się najpierw zarejestrować, czyli wpisać imię, nazwisko, numer PESEL, następnie login, czyli nazwę użytkownika, która będzie stosowana przy wszelkiego rodzaju operacjach na domenach rządowych. Następnie hasło zawierające co najmniej jedną wielką literę, jedną dużą, jedną małą literę i znak specjalny.
Następnie trzeba powtórzyć to hasło, wpisać adres e-mail, na który będą przychodzić wszelkie powiadomienia o wysłaniu jakiegoś pisma za pomocą ePUAP bądź otrzymaniu korespondencji na naszą skrytkę ePUAP. Następnie trzeba wpisać numer telefonu komórkowego, który będzie niezbędny do autoryzowania spraw załatwianych za pomocą profilu zaufanego. Po skutecznym zarejestrowaniu konta na ePUAP-ie, utworzeniu tego konta na ePUAP-ie, automatycznie generowany jest wniosek o profil zaufany, czyli profil umożliwiający podpisywanie dokumentów elektronicznych. Następnie w ciągu 14 dni ten wniosek o profil zaufany należy potwierdzić w urzędach, które są punktem potwierdzania profilów zaufanych, na przykład w Urzędzie Miejskim w Zakliczynie. Te wszystkie czynności są oczywiście bezpłatne i umożliwiają po autoryzacji korzystanie z wszelkich możliwych stron internetowych, które wymagają logowania przez profil zaufany, czyli epuap.gov.pl, internetowe konto pacjenta, platforma usług elektronicznych ZUS, biznes.gov.pl, pacjent.gov.pl, te wszystkie domeny rządowe, które umożliwiają korzystanie po skutecznym zalogowaniu się za pomocą profilu zaufanego.
Napis: Projekt ZUL aplikacja realizowany przez Zakliczyńskie Centrum Kultury, dofinansowany ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu pochodzących z Funduszu Promocji Kultury.